Witam na losowaniu Ligi Tenisowej Mężczyzn. Zapisało się trzynastu zawodników. Rozgrywki będą w dwóch grupach, w grupie A i w grupie B. Grupa A, pan Nguyen Dan Kong. Grupa B, pan Jerzy Krupa. Grupa A, pan Marcin Ciepłucha. Grupa B, pan Hubert Tomaszewski. Grupa A, pan Mirosław Tuszyński. Grupa B, pan Paweł Wojciechowski. Grupa A, pan Maciej Czarnecki.
Do widzenia.
Grupa B, pan Paweł, pan Rafał Rękas. Grupa A, pan Krzysztof Wrzosek. Grupa B, pan Jeremiasz Prokopowicz. Grupa A, pan Artur Wroński. Grupa B, pan Waldemar Wysocki. Grupa A, pan Łukasz Jaworski. Dziękuję.